Porażki w sporcie są naprawdę trudne do zniesienia. Oczywiście każdy odbiera je w inny sposób, niektórzy trochę mocniej, niektórzy trochę mniej, ale szczerze przyznam, że porażka z Francją i gdzieś tam fragmenty tego spotkania dalej mam w głowie i czasami potrafią mnie może nie w nocy obudzić jako koszmar, ale rzeczywiście jak czasem mi się przypomni, to rzeczywiście mam ścisk w brzuchu, bo zaczynam się pocić, zaczynam się denerwować i nie lubię bardzo tego uczucia. Ale staram się zawsze sobie tak to tłumaczyć, że ja jestem sportowcem, robię to, co kocham. Nie wszystko da się też w życiu, nie w sporcie oczywiście, poziom jest na tyle wysoki, że nie wszystko da się wygrać, mimo że pracujesz na to bardzo ciężko, bo ludzie też nie widzą pracy, wylanych litrów potu i straconego czasu, nie wiem, na przykład z rodziną, z najbliższymi, który poświęcamy, aby pojechać na ten turniej i spróbować wygrać. Ale ja staram się sobie to tak tłumaczyć, że są ludzie, którzy mają o wiele gorszy los.